My tylko załatwiamy to jednak ze sobą.
To żeby nie próbować na siłę.
Ktoś może w danym momencie nie chcieć.
Będzie może niekomfortowo.
Ja też lubię chwilę, jak zupełnie taka, taka cisza, że możesz jakby zdobyć ten swój głos, nie musisz przekrzykiwać się między innymi. Widzę też inne dziewczyny i czuję właśnie takie, takie wsparcie i jakby czerpię od nich tę moc.
Razem jesteśmy bezpieczne.
Razem jesteśmy bezpieczne. Razem jesteśmy bezpieczne. Sama, sama też chcę być bezpieczna.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji Bezpieczniejsze miasta, rozwiązania i rekomendacje dla instytucji i społeczności w zakresie przeciwdziałania i profilaktyki przemocy wobec dziewcząt i młodych kobiet. Ja się nazywam Magdalena Stoch, witam Państwa w imieniu Fundacji Juniper. Spotykamy się jedenastego października, ponieważ dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Dziewczyn, ustanowiony w dwa tysiące jedenastym roku przez Zgromadzenie Ogólne O N Z i uznałyśmy, zresztą od wielu lat uznajemy, że to jest doskonała okazja do tego, żeby poruszać kwestie dotyczące równouprawnienia, przeciwdziałania dyskryminacji i bezpieczeństwa właśnie dziewczyn i młodych kobiet. I teraz oddam głos przedstawicielowi organizacji partnerskiej Plan International, Svenowi Coppensowi, który Państwa przywita w imieniu naszego partnera.
Thank you. Yeah. Thank you and good morning. I hope uh, my apologies for not speaking Polish. I do know a couple of words, but uh, that's, that's it. Um, I'm very happy to be here, and especially today, of course, on the eleventh of October, uh, the International Day of the Girl. Um, it, the International Day of the Girl is celebrated every year on the eleventh of October, and it was adopted by the United Nations in December twenty eleven, particularly to build awareness on girls uh, and awareness that girls are very often differently affected by adversity, by poverty, by exclusion, and to build a global movement uh, towards equal rights for girls and for uh, young women. And the day, the day came about actually as a concerted lobbying and advocacy effort between our organization, Plan International, and uh, the government of Canada, uh, whom, whom are making these pleas uh, together at the U N uh, General Assembly. Um, founded in thirty-seven, nineteen thirty-seven already, Plan International is a humanitarian and development organization, uh, and we strive for a just world uh, where we are all equal. Um, and to do this, we tackle the root causes of the inequality, inequalities that children, and particularly also young girls, are facing across the world. And we enable children to prepare for and to respond to crisis and to adversity. But we also see clear links between fulfilling children's rights, achieving gender equality, and ending child poverty. So the three aspects uh, together. together. Uh, here in Poland, Plan International was established in twenty twenty-two, uh, so we're very young in Poland, to respond to the Ukraine refugee crisis. Uh, and since then, our, our work has expanded beyond the crisis uh, into also promoting equity, diversity, and inclusion in the Polish contract context, working as a foundation here, but hand in hand with uh, Polish uh, partners uh, as uh, Juniper, of course. And uh, thanks for Juniper to be, to be a partner in, um, in this effort uh, moving forward. Yeah. Um, today is also the launch of our own Plan International State of the World Girls Report uh, twenty twenty-four. Uh, so this is a flagship report that we are um, uh, developing globally as an organization, and we're launching it every year on the eleventh of, uh, of October. And the State of the World Girls Report is an opportunity for us to amplify the voices of girls worldwide uh, on the International Day of the Girls. Uh, it celebrates also the power of girls, the agency of girls, um, in, uh, and, and to highlight the barriers that they face. And this year's report is particularly fo- focusing in on the situation of girls in crisis settings, the situation of girls in um, situations of conflict uh, across the world. Um, and equally, of course, uh, we have a chapter on the situation of girls in Ukraine uh, in that. Um, of course, we're here today also for the other opportunity, the other partnership that we have, and that is on Safer Cities for Girls. So let me maybe quickly explain a little bit more about where Safer Cities for Girls fits within uh, the Plan context. Uh, so Safer Cities for Girls for Plan International is one of our uh, six or seven big flagship programs that we have developed across the world. Uh, we started with Safer Cities uh, for Girls iterations in uh, twenty ten already, um, in a collaboration with U N Habitat and uh, Women, uh, Women for Cities International, uh, rolling it out in five countries, including uh, Vietnam, including uh, India. Uh, so we had it in Hanoi, we had it in New Delhi, uh, Kampala, Uganda, um, Brazil, um, and now I forgot the other country. But in five countries. In the meantime, with partners, with uh, initiatives, we have elaborated the same model, uh, contextualize it in about uh, twenty countries uh, across the world. So I'm extremely delighted, extremely happy that also in Plan, um, with of course uh, the leadership of Juniper, with the partnership of Juniper, we have been able to test the model, uh, to contextualize the model um, in um, for the Polish context. Uh, and we have an ambition, we still have an ambition to deepen the program further, um, but also to potentially expand the pro project beyond the cities where we are now. Um, but also we have an ambition as an organization, potentially in East and Central Europe, to scale up and to uh, contextualize the pro pro project in uh, and the program model in uh, other cities uh, across the world. Um, so by providing these uh, spaces, sorry, I'm losing my computer here. Um, yeah, a couple of elements are important in uh, the project actually. And uh, of course, we want the project and the iterations to strengthen girls and boys' agency uh, through girl-centered programming. Um, skills building is part of it. Movement building, of course, is another part of it. Um, and that's how we want to, um, uh, sorry, um, my computer is doing strange things. Um, that's basically one of the aspects of, uh, of the program. It is about community building. Uh, it is about movement building of movements of girls. And I think the girls' advisory groups uh, play a big role in that, uh, but also the other activities that we have within the program play a role in bringing uh, girls together and building upon their own agency to drive change, um, to identify, first of all, of where uh, girls feel less protected, but also to drive change then and to have uh, the necessary means to lobby and advocate the necessary decision makers to make changes um, to uh, the situation in public spaces, spaces that might affect their feelings of uh, safety. So uh, um, really happy to see this also elaborated in uh, Warsaw and Krakow uh, in the first place, and again, with the ambition to, uh, to scale it up further across uh, the world. And uh, thank you to Juniper for an excellent partnership uh, on, on this, of course, uh, and because that's another element of Plan International. Our approach is, of course, to work not solely alone as an organization, but to work in partnership, hand in hand with civil society organizations across the world, uh, and to basically build a movement to work towards critical change for girls uh, across, across the world. Um, so thank you, and uh, over to you again.
Thank you very much, Sven. Szanowni Państwo, ja też gorąco dziękuję Plan International, całemu zespołowi za dotychczasową współpracę. Cały czas działamy jeszcze, więc myślę, że będzie wiele okazji do rozwijania potencjału tego projektu.
Chciałabym jeszcze dodać, że spotykamy się na konferencji, która jest objęta honorowym patronatem ministry do spraw równości Katarzyny Kotuli, która ma dzisiaj do nas dołączyć. Dowiem się tylko, Magdo, czy teraz, czy, czy czekamy? Mhm, dobrze, to oddam głos Magdalenie Dropek, która nas tutaj wprowadzi do <laughs> tego wątku.
Tak, dzień dobry Państwu i też przepraszamy, ale to jest bardzo też gorący czas dla nas wszystkich. I tak, i ministra Kotula niestety musi być teraz w Sejmie na głosowaniach, ale dołączy do nas i bardzo się cieszymy z tego patronatu i współpracy i to też jest dla nas bardzo ważne. Ja też nie będę zabierać dużo przestrzeni, bo myślę, że jeszcze ministra dzisiaj zabierze głos. Także cieszymy się, dziękujemy i jesteśmy też tutaj ekipą także z Departamentu do Spraw Równego Traktowania z K P R M-u, bo już nie jestem tutaj samą osobą, tutaj z naszej, z naszej perspektywy, także jesteśmy tutaj też, żeby się uczyć, słuchać i dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Może jeszcze jedno słowo o samej Fundacji Juniper, bo, bo tutaj nie miałam okazji jeszcze Państwu nas przedstawić. Jesteśmy dosyć młodą organizacją, ale tworzą, tworzą, tworzą ją osoby, które od lat działają na rzecz właśnie kwestii równouprawnienia, empowermentu, przeciwdziałania dyskryminacji. Jesteśmy organizacją krakowską, działamy, żeby każda dziewczyna, kobieta, dziewczynka była wolna, bezpieczna, żeby mogła się rozwijać, żeby mogła o sobie samostanowić, żeby miała siłę, odwagę, żeby wspólnie z innymi wpływać na rzeczywistość, w której wszyscy żyjemy i wszystkie. Koncentrujemy się na budowaniu ekosystemu, pewnej infrastruktury w zakresie profilaktyki przemocy właśnie wobec dziewcząt, wobec kobiet i każdej przemocy ze względu na płeć. Rozwijamy, staramy się rozwijać, upowszechniać strategie empowermentowe, czyli upełnomocnienia emancypacyjne, sojusznicze, żeby właśnie zwiększać wpływ osób z grup narażonych na dyskryminację i wykluczenie. Angażujemy się we współpracę i we wspieranie osób pracujących, podejmujących decyzje w sektorach edukacji, młodzieży, polityk społecznych, bezpieczeństwa i innych, a także w rozwój i rzecznictwo na poziomie międzynarodowym. I mamy nadzieję, tak jak wspomniałam, że dzisiejsza konferencja odbywa się z okazji Międzynarodowego Dnia Dziewczyn, jest objęta honorowym patronatem Ministry do Spraw Równości, ale też jest organizowana w partnerstwie z miastem Kraków, Warszawską Radą Kobiet.
A taki matronat medialny też, zresztą merytoryczny również mamy z magazynem Szajn, który też gorąco polecamy. Dzisiejsza konferencja podsumowuje projekt Safer Cities for Girls, który realizujemy w zasadzie od stycznia tego roku i który jest poświęcony politykom, strategiom, narzędziom w zakresie profilaktyki i zapobiegania przemocy ze względu na płeć, przede wszystkim w przestrzeniach publicznych, w miastach. Koncentrowałyśmy nasze działania w Warszawie i w Krakowie. Ze szczególnym uwzględnieniem właśnie dziewczyn, kobiet w całej różnorodności. Ważna była dla nas perspektywa intersekcjonalna i o tym będziemy jeszcze dzisiaj szerzej opowiadać. Mamy nadzieję, że ta konferencja będzie okazją do wymiany wiedzy, doświadczeń, obiecujących praktyk właśnie w zakresie tworzenia bezpieczniejszych przestrzeni publicznych. Mamy nadzieję, iż tutaj gorąco Państwa na tej konferencji witamy. Poznałyśmy w formularzu zgłoszeniowym pań przede wszystkim afiliację i mamy nadzieję, że to będzie doskonała okazja do wymiany doświadczeń, wzajemnego inspirowania się, nabierania właśnie takiej siły w, w działaniu na rzecz zmiany społecznej. I chyba, chyba wszystko powiedziałam z takich najważniejszych wstępnych informacji, bo dyskusja dopiero się zacznie. I myślę, że powoli będziemy przechodzić do pierwszego panelu, ze względu na to, że będą potrzebne małe modyfikacje harmonogramu. I zaprosiłabym może, we're gonna start discussion, osoby, które, tak zerkam na Agatę, tak nic tutaj nie pominięte, do panelu Zobowiązanie, zapobieganie, w którym usłyszymy głos pani Karoliny Kubackiej i Agaty Tolcz, też z Fundacji Juniper. Zapraszam panie, tutaj się przeorganizujemy troszeczkę. Thank you so much. Mhm. Mhm.